piętnastego września na zbiorniku wodnym w Kamionce odbyły się drugie zawody feederowe o Puchar Przewodniczącej Rady Miejskiej w Sędziszowie Małopolskim. W wydarzeniu wzięło udział czternastu wędkarzy z powiatu ropczycko-sędziszowskiego, którzy rywalizowali o tytuł najlepszego wędkarza w tej dyscyplinie. Największe brawa przypadły Dariuszowi Rokoszowi, który triumfował dzięki imponującemu połowowi ważącemu aż osiem kilogramów. Złowiony przez niego karp stanowił niemal połowę całkowitej wagi ryb złowionych podczas całych zawodów, co zapewniło mu pierwsze miejsce i bezapelacyjne zwycięstwo.
Wizytówka Kamionki, bo to jest siedemdziesiąt siedem centymetrów. On był od razu zważony i wypuszczony, bo nie wolno trzymać nawet w siatce takich dużych okazów. I on tu będzie pływał sobie dalej, nie, do starości. A reszty były takie drobniejsze, były leszcze, był okoń, był płotka i, i takie jak na łowisku są, nie? No ale są też duże okazy, a i nie zawsze złapią. Trzeba mieć szczęście trochę.
Zawody organizowane przez Koło Wędkarskie P Z W Amur oraz Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim cieszyły się dużym zainteresowaniem.
Ufundowaliśmy oczywiście tutaj puchary za zajęcie pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca. Były również przewidziane bony pieniężne. Za zajęcie pierwszego miejsca było to dwieście pięćdziesiąt złotych, drugiego miejsca sto pięćdziesiąt złotych, natomiast trzeciego miejsca sto złotych. Tutaj ta współpraca, myślę, układa się pomiędzy Mosirem a kołem numer dwadzieścia siedem pozytywnie. Organizujemy już od dwóch czy trzech lat te zawody. Również odbyły się w tym roku zawody na Dzień Dziecka i myślę, że będziemy ten projekt dalej kontynuowali.
Była to już druga edycja tego wydarzenia, jednak po raz pierwszy jego patronką była Teresa Waleń, nowa przewodnicząca Rady Miejskiej.
Kolega Marcin Majka tym się zaangażował, bo to dokładnie mój członek zarządu yy, mojego, więc yy, doszliśmy do wniosku, że trzeba to ciągnąć dalej. No, poszłem na sesję, poprosiłem panią, wcześniej dzwoniłem, poprosiłem na sesji tej ostatniej nadzwyczajnej, poprosiłem, żeby patronowała tym zawodem i się zgodziła i, i Mosir wspólnie razem z nami i z panią przewodniczącą organizujemy i bardzo dobrze.
Warto wspierać takie inicjatywy, które łączą rekreację z rywalizacją sportową, podkreśla Teresa Waleń, która osobiście wręczała nagrody zwycięzcom.
Nie chodzi o to, żeby się wielkie rzeczy działy, tylko chodzi o to, że są ludzie, dla których to hobby jest ważne i bez względu na ilość uczestników trzeba być przy nich.
Mamy gdzie wędkować w naszej gminie, piękne miejsce.
Tak, mamy, mamy, mamy piękne miejsca. Gmina Sędziszów cieszy się tymi stawami, gdzie, gdzie rybek nie brakuje, więc są i ochotnicy. Ja się cieszę, że po raz pierwszy jestem współorganizatorem z Mosirem i e, z Polskim Związkiem Wędkarskim Koło Amur.
I, i no, no po prostu jest mi miło z tego, z tego tytułu. Zwycięzcy odeszli zadowoleni, była dosyć duża grupka. Miło się to skończyło, także cieszę się, że zostałam zaproszona i wspólnie, wspólnie z tymi, którzy tutaj się zebrali, mogłam być.
I co? Do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia za rok.
Zawody stały się okazją do promocji aktywności na świeżym powietrzu i integracji lokalnej społeczności, a także pokazania, że wędkarstwo to nie tylko pasja, ale również forma zdrowej rywalizacji.